A teraz mega wieść. Wczoraj po mega mocnym treningu na Dolince, co były interwały cztery minuty trzydzieści, czterdzieści prawie minut takiego biegu miałem. No i co? I później wyrąbałem takie duże kuloki takim dużym młotem i klinami rozbijałem. E, skończyłem o dwudziestej pierwszej pomagać. Później w nocy sushi coś tam pooglądaliśmy, zamówiliśmy. Położyłem się za piętnaście pierwsza. Po całym dniu w pracy spałem tylko cztery i pół godziny. E, zmierzyłem sobie ciśnienie, jak przyszedłem z pracy. sto dwadzieścia cztery na osiemdziesiąt dwa. Można? Można. Tylko trzeba chcieć. Pozdrawiam. Oczywiście to był wyjątek, że, że tak mało snu było. I teraz dwie godziny sto dwadzieścia minut lecę w terenie.